Do tej pory na czym koncentrowało się myślenie ludzi, którzy działali w Polsce, takie jest moje przekonanie, bo ja nie działam od trzech czy czterech lat, tylko od lat już, już kilkunastu, prawie, prawie pół życia już jestem jakimś aktywistą narodowym, społecznym i to, co było cechą charakterystyczną tej aktywności narodowej, patriotycznej, niepodległościowej, to było po pierwsze przez długie lata koncentracja na takiej czystej, stricte polityczności w znaczeniu partyjno-parlamentarnym. Tak? Po pierwsze. A po, i koncentracja w związku z tym wokół wyłącznie, tak, wyborów, tego, co się dzieje w parlamencie, tego, co się dzieje w, yy, pomiędzy partiami, całej tej gry, tak? Wszystkiego to, co się rozgrywało. I to był zasadniczy, fundamentalny błąd. To był zasadniczy, fundamentalny błąd. Odpuściliśmy kulturę, odpuściliśmy organizacje społeczne, odpuściliśmy e, sferę również organizowania przedsiębiorczości, gospodarki i tak dalej. Nie zbudowaliśmy fundamentu, mówiąc może Marksem trochę, dyskutowaliśmy o nadbudowie, a nie było żadnej bazy. Albo ta baza była zupełnie niezorganizowana. I to, co cieszy, i to, co jest jak gdyby podstawą w ogóle myślenia o sukcesie idei narodowej dzisiaj, to jest to zmiana tego paradygmatu, że ja się bardzo cieszę, ma to również poniekąd, nie chciałbym tutaj na kontrze ustawiać się wobec średniego czy starszego pokolenia, ale ma to również pewien, pe, pewien charakter pokoleniowy, że ludzie, którzy y, zaczęli pracować pod tą ideą, zamiast, y, i w tym sensie bardzo dobrze się stało, <laughs> paradoksalnie, dla idei narodowej, że od kilku lat nie ma żadnej partii, która by była narodową, czy, czy, czy do, do tej, nie ma na, na firmamencie politycznym, tak, bo jakieś tam jakieś marginalne ugrupowania sobie funkcjonują, ale nie ma nic, nic poważnego, co by do idei narodowej się y, odwoływało. To bardzo dobrze przysłużyło idei narodowej. Dlaczego? Dlatego, że ludzie zajęli się rozglądnięciem się wokół siebie. Co ja mogę zrobić w Krakowie, Bydgoszczy, Wrocławiu, nie wiem, w Zgierzu, w Suwałkach, czy, czy, czy nawet w swojej wiosce, w swoim osiedlu i tak dalej. Bo to jest w ogóle podstawa. To jest w ogóle absolutna podstawa. Bo do tej pory spotkania gremiów y, narodowców, patriotów, niepodległościowców, nawet w najmniejszej gminie, na najmniejszym osiedlu, zawsze koncentrowały się tylko i wyłącznie wobec wielkiej polityki. On nie wiedział, jakie są problemy jego najbliższego otoczenia, Był to totalnie wy, wyłączony z życia swojej lokalnej społeczności, ale zawsze miał milion rzeczy do powiedzenia o tym, co się dzieje na Bliskim Wschodzie, w Stanach, o historii, o pięciu ostatnich rewolucjach i o starożytnym Rzymie. Ja nie mówię, żeby o tym nie trzeba dyskutować, to nie są ważne sprawy. Ale charakter zaangażowania powinien być zupełnie inny. Proszę Państwa, jeśli mówimy o zmianie realnej, społecznej w Polsce, politycznej, to musimy zmienić myślenie Polaków o sferze publicznej. A to myślenie, mówię również w tych gremiach, do tej pory było zdominowane przez dyskusję ponad czynem, ponad akcją, ponad realnym działaniem. I to był błąd. Oczywiście trzeba dyskutować, oczywiście trzeba się spotykać, oczywiście trzeba wymieniać opinie, trzeba docierać te opinie, trzeba wypracowywać stanowiska, trzeba prowadzić pracę intelektualną, informacyjną, ale to nie może być wieczne, wieczne spotykanie się i, i, i w tym samym gronie nieustanne tokowanie, bo to nie, nie posuwa sprawy naprzód. I z taką właśnie pracą zaczęliśmy mieć do czynienia. Ludzie, nie patrząc na centrale najróżniejsze warszawskie, zaczęli po prostu robić dobrą, narodową, patriotyczną robotę. I to zarówno ludzie, którzy jakieś lokalne ośrodki, stowarzyszenia powoływali, jak i ci, którzy działali w organizacjach, w organizacjach centralnych, tak jak na przykład Młodzieży Wszechpolskiej. Taką specyfiką naszego działania stało się to, że powiedziałem prezesom okręgowym, słuchajcie, oczywiście będziemy robili ogólnopolskie akcje, będziemy współdziałali i tak dalej, ale nikt za was nie wymyśli, co wy macie w danym mieście, z kim się spotykać, co robić, jaką aktywność podejmować. To zależy od waszego rozpoznania lokalnej społeczności. Jeśli my mamy kształcić elitę, jeśli my mamy kształcić liderów opinii społecznej, to to muszą być rzeczywiście ludzi, ludzie, którzy odnajdują się w swoim środowisku, swoim spo, społecznym, swoim, potrafią coś zrobić, jakichś ludzi zorganizować. I dlatego ruch społeczny, praca u podstaw, praca oddolna. To, co Ziemkiewicz jeździ też po kraju opowiada. Parę godzin w tygodniu dla narodu, konkretnej roboty, a nie akc- a nie zrywami, akcjami, tylko i wyłącznie. Raz na parę lat się zmobilizuje, albo raz na rok, tak, na manifestację, albo przy stole, tak, przy, przy rodzinnym stole największą politykę zawsze uprawiam, bo muszę szwagra przekonać, żeby, prawda? No, no nie, właśnie coś konkretnego. I, z, i tworzenie organizacji, instytucji trwałych tych. To, to, to jest podstawa. To jest podstawa. To jest pierwsza rzecz. Czyli forma zaangażowania.
Musiało i musi dojść, i to jest dopiero początek w ogóle drogi, do zmiany myślenia i formy zaangażowania yy, Polaków. Jest tutaj kolega z O N R Podhale. Jeśli bym miał mówić yy, o tym, kto taką robotę zaczął wykonywać, zanim żeśmy zaczęli ponosić jeszcze taki sztandar, to oni właśnie na Podhalu. Między innymi, nie tylko, ale między innymi, tak? Nie tylko właśnie wielka ideologia, ale to, czym żyje społeczność lokalna, problemy, które tam są. My jesteśmy, działamy tam, wchodzimy w te tematy. To pierwsza rzecz. A druga rzecz, treść. A druga rzecz, treść. To, o co nas się często oskarża, to, co nam się zarzuca, to, co jest takim kamieniem obrazy dla mainstreamu, że jesteśmy radykalni. No oczywiście, że jesteśmy. No oczywiście, że jesteśmy. Jak można nie być radykalnym w obecnej sytuacji społecznej, politycznej, kulturowej w Polsce? Radykalizm podbudowany odpowiednią ideą jest dzisiaj cnotą, bo sytuację w Polsce trzeba zmienić szybko, radykalnie. Po prostu. I to jest zanegowanie paradygmatów, które funkcjonują w polskim społeczeństwie po roku osiemdziesiątym dziewiątym. Zanegowanie fałszów, które rządzą naszym życiem publicznym. Fałszu tego, że ktoś nam zapewni z zewnątrz jakiś układ międzynarodowy, Unia, NATO, O N Z, Bóg wie kto jeszcze, zapewni Polsce bezpieczeństwo, dobrobyt, rozwój. Bzdura. Różne, to nie znaczy, że nie należy prowadzić polityki międzynarodowej i zawierać sojusze i, i, i te, oczywiście, że należy. Tylko jeśli ktoś wyobraża sobie, a takie było przekonanie naszych elit, które nawet z niejaką ulgą oddają kolejne kompetencje państwa polskiego, bo nie muszą się już czymś zajmować, to, to jest zupełnie błędne. Nasze bezpieczeństwo, nasz dobrobyt, nasz rozwój jesteśmy w stanie zagwarantować sobie tylko i wyłącznie sami. Mówiąc brutalnie, jeśli ktoś patrzy na, nie wiem, ludzie na różne państwa, na różne układy międzynarodowe patrzą z tęsknotą, tak, że nie wiem, że Bruksela przyjdzie, zrobi tu porządek, albo Berlin, a może Ameryka nas uratuje, a jeszcze niektórzy, że Moskwa, albo ktoś tam, albo nie wiem kto jeszcze. Nie, proszę Państwa, jesteśmy sami.